Andrzej Kędzia, prezes Taxi dwa dwa. Przede wszystkim chciałem podziękować panu prezydentowi za zajęcie się tą tematyką, bo jest, jak pan prezydent wspomniał, jest to nagminne. Chciałbym dołożyć do tego, że jest bardzo również dużo podróbek na naszym rynku i pasażer, który wsiada powiedzmy na Piotrkowskiej do takiej taksówki, która nosi podobny szyld do naszej korporacji czy do innej, jest oszukiwany i czuje się, że ta taksówka jest droga, a jest to nieprawda. Taksówki nie są aż tak drogie i zapraszamy, naprawdę zapraszamy i proszę, żeby klienci zwracali uwagę po prostu na oszyldowanie tych samochodów.
Jak pan ocenia, ile takich podrabianych taksówek może być w Łodzi?
Sądzę, że gdzieś około pięciuset może na naszym rynku występować w Łodzi.
I tak normalnie jeżdżą po mieście, a legalni kierowcy ich jakoś w jakiś sposób nie próbują tam, wie pan, przy, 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 yy, prowadzać do porządku, bo zdarzają się pewnie takie sytuacje.
No na pewno się zdarzają, niemniej nam jest ciężko ocenić, czy to jest legalna taksówka, czy nielegalna. My możemy zwrócić uwagę wówczas, gdy szyld jest naprawdę podobny do naszej korporacji. To jest wszystko, co możemy zrobić na dzień dzisiejszy. Ale mówię, dziękuję jeszcze raz władzom miasta za zajęcie się tym problemem.
A co klient może zrobić, wsiadając do taksówki? Może poprosić o pokazanie jakiegoś identyfikatora, żeby mieć pewność, że to prawdziwa.
Nie, powinien klient zwrócić uwagę na to, co na drzwiach i na kogucie jest napisane. Przykładem jest Plac Wolności. Zobaczcie Państwo taksówkę Teletaxi czterysta czterysta oraz podrabianą, o przepraszam, już uciekła, już jej nie ma, która krój, cyfr, czcionka, ułożenie jest do złudzenia podobne do czterysta czterysta. Dziś jest dzień, Plac Wolności, więc klient ma prawo, znaczy zauważy tą drobną różnicę. Wieczorem stojąc na Piotrkowskiej pod jednym z klubów nie zauważy. Zauważy dopiero bardzo wysoki rachunek i o, ja apeluję do wszystkich mieszkańców tego miasta, by zajmując miejsce w taksówce zwrócili uwagę, co to za samochód, co to za pojazd, jak jest oznakowany. E, inicjatywa prezydenta miasta dotycząca udziału samych taksówkarzy w kontroli, czyli zwrócenie uwagi, czy samochód, który stoi przed nim, e, posiada licencję, jest bardzo trafna i chyba jedyna w Polsce. Ja, my w wielu miastach prowadzimy firmę i spotkaliśmy się z czymś takim pierwszy raz. Czyli taksówkarz, który ma wątpliwości, może drogą radiową spytać poprzez centralę, Straż Miejską, czy samochód o tych numerach rejestracyjnych posiada ważną licencję, jednocześnie prosząc o interwencję tychże strażników, jest rewelacyjne. To jest najlepsze, co może, możemy zrobić w tej chwili, by wykluczyć tą nie, nielegalną konkurencję z naszego rynku. No i mamy nadzieję, że to w najbliższych tygodniach odniesie skutek widoczny dla wszystkich, przede wszystkim dla mieszkańców i dla nas samych.
Czy panowie jesteście w stanie ocenić mniej więcej straty, jakie możecie jako korporacje ponosić z powodu działalności takich pięciuset nielegalnych taksówek? Czy to jest w ogóle do obliczenia?
Chyba nie. Chyba nie, no ale dworce, takie miejsca jak to, jak Piotrkowska w nocą, kluby, które pracują między godziną dwudziestą pierwszą a szóstą rano, to są miejsca, gdzie jest najwięcej tych taksówek. E, taksówkarze sami nie chcą wymierzać sprawiedliwości, tak brzydko to określę, czyli zajmować się tą problematyką, gdyż Są to grupy po kilku kierowców. Kierowcy legalni, licencjonowani obawiają się wysiadania z samochodu, interweniowania i tak dalej, i tak dalej. Stąd też no, mamy nadzieję, że teraz się to zmieni. Dziękujemy.